W, O, W. Wszyscy naraz. Przyłazi wiara, na bibie zrobić hałas. W, O, W. Tu. Przychodź tu, na bibie zrobić szum.
Zapraszam Tymiego.
Timmy!
Tymi!
Timmy!
Tymi! Jest Tymi! I zapraszam Wicia. Oni są ogólnie mega podobni do siebie w ogóle. Chuj są podobni.
To są bracia! To są bracia.
Jajeczni.
Nie, serio.
Dobra, whatever. Tak czy owak. Po pomarańczowemu. Nie lubię Holandii, ale... 3, 4. Więc co? No, losujesz temat, nie? Ziom. Ty mi losuje temat.
Oszust.
Jak to wujek mówi.
Może macie ktoś bardzo ważną rzecz?
Hiena cmentarna. Hiena cmentarna dla Tymiego. Minuta czasu. Beat DJ Chciał.
Yo, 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 ty kurwa!
Jedziemy.
Ej, to hiena cmentarna, powiem ci, dlatego kurwa robimy tu teraz akcję znicz. Dobra, kurwa jeszcze raz, mogę go wkurzyć, proszę kurwa, możecie się dla niego zrzucić. I kurwa jeszcze raz, powiem ci ziomek, ale za takie wolne on długo nie zapłonie. Kurwa, szybko zgaśnie prawie jak twój zapał, yo. Ja tu wchodzę, wiesz, że mogę tak wymiatać, to jest proste. Hiena, to jest proste, bo zawsze kurwa żerujesz czyimś kosztem, proste. I tak naprawdę, ej, weź to obczaj, ale walka to ci kurwa pójdzie po kosztach, więc tak naprawdę tak na minę. Walka pójdzie ci po kosztach, po policzku ci to spłynie. I kurwa patrz, ej, tak tu hiena, ziomek kurwa mogę tak to nacierać, dobra. Ej, hiena, tak nie wierzę kurwa. Wiciu, wszyscy wiemy, że jesteś zwierzem kurwa. Dobrze kurwa wiesz. Wszyscy wiemy, że jest zwierzęciem, a na osiedlu wiedzą, że to pies, kurwa. I to jest dobre. Jeszcze zapierdala kurwa za psie pieniądze.
Yo! To był Tymi! Tymi w temacie. Temat losuje Wiciu. Pozdrów duszko dla jego mam puszeczkę.
Timmy. Timmy. Timmy.
Dwuznaczność.
Dwuznaczność to jest temat Wicia. Minuta czasu.
Tak, tak. Yo, ej. Ziomek, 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 jesteśmy do siebie podobni, ja nie wierzę. Kamel, to był twój najlepszy punchline w karierze. Okej, wracam już, ej, jadę tu na bitach i teraz jadę tu kurwa ziomek, tu tego typa. Hiena cmentarna, jestem narrator, mam dla ciebie wiązankę. Dziwko, kurwo, szmato. Okej, jadę tak i to jest dziś. Ej, dobra, yo, ej, mówisz płonę jak znicz, ale kiedy mam ziomek tu te skillsy, to Ziom, to ja płonę jak znicz olimpijski. A kiedy kurwa na mnie nie ma bata, twój paciak olimpiada, dobry raz na 4 lata. A ja tu gram ziomecka, tutaj latam, wygrywam pieprzone mistrzostwa świata. Dwuznaczność? Ej, jadę tutaj bitem. Dobra ziom, będę u Tetrisa na ficie. A ty co? Jadę tutaj dobrze, będę tam gościem, bo kurwa jestem gościem. A ty kurwa kim? Ja tutaj włażę. Że nie jesteś tu gospodarzem, więc kurwa tak, jesteś tu nikim. Dobra, nie masz co liczyć nawet na hałas publiki.
Yo! To był Wiciu! Ale Mistrzostwa Świata są tak samo co 4 lata jak Olimpiada. Tak więc nami.
Yo. Yo.
Yo! Teraz tymi bez tematu!
Yo!
Minuta czasu!
Nie jestem gospodarzem, dziwko! Yo, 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 ty! Ej, może nie jestem gospodarzem, proste to dziwko, ale poznasz kurwa teraz Szczeciną gościnność, ty, tak szczecińską ją. Robimy hip-hop, wiesz, że cały czas chuj jest tutaj zajebistość, dobra. Tak naprawdę ja w to kurwa nie wnikam, yo, takiego typa mógłbym kurwa przerobić na paprykarz, ale tak naprawdę wiesz, że jadę to w sumie. Nie bądź lżejszy niż ustawa przewiduje, kurwa, ty pajacu, patrz, jak się to robi. Yo, wiesz, że mogę kurwa proste to zrobić, tutaj nie ma dwuznaczności, prosta chwila, bo kurwa zapamiętaj, że tak każdy nawija, więc zrób to inaczej, kurwa, na inny sposób, wiesz, że kurwa mam tutaj zawsze prawo do głosu i tak naprawdę, ziomuś, zajebiście, nie masz prawa do głosu nawet jak drzesz pizdę, kurwa, i tak naprawdę powiem kobieto, jemu pizda to się kurwa rozdziera co miesiąc, ty, i tak naprawdę powiem, wiesz, mam flow naturalne, czerwone jak krew, ty, zimna krew, wejdę. Zimna krew to ci będzie potrzebna jeszcze.
Yo! To był Tymi! Bez pierdolenia! Wiciu, bez tematu!
Yo, yo. Ziom, ej, jaki papryka, ziom, ja jestem lepszy. Twoja niunia starsza niż konserwy ze Szwecji. Więc nie pierdol tu, jadę na wolno. Podbijam Warszawa, Kraków, Sztokholm. Wszystko tu, ej, jadę tu na wolno. Poczekaj, ziom, mogę podbić tu nawet Oslo, ale kiedy ja jestem dobry, ty jesteś cienki. Wiem, że fiordy ci kurwa jedzą z ręki, a ja tu jestem lepszy kurwa na pętli. Ziomek, nie możesz się kurwa zagłębić. Szczecińska gościnność, kurwa jadę dobra. Co to jest kurwa paprykarz i Bosman? Człowieku tak, jadę tutaj, mam wersy lepsze, warszawskie style są królewskie. Okej, wracam ziom i to jest wada. Weź go pogoń, bo to nie kurwa Warszawa, więc dobra tak, jadę tutaj chwila. Szczecin może się tylko do Warszawy przymilać. Więc kurwa tak ziom i powiem nudo, możesz być moją pierdoloną podróbą, a twoja niunia, powiem wiesz, podpaski jej kurwa weszły w krew.
Yo!
To był Wiciu, to był Tymi. Wy się namawiajcie, ja spytam ich. Hala, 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 hala. Poczekajcie, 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 poczekajcie. Czy tą walkę wygrał Tymi? Czy tą walkę wygrał Wiciu? No i tu już nie powiem, że macie zdanie, bo generalnie jest blisko.
Kamil. Po pierwsze nie będzie dogrywki, a po drugie tę walkę zwyciężył Tymi!
Pawle! Yo! Hałas dla Tymiego!
Tymi!
Hałas też dla Wicia!